W dzisiejszym odcinku.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, który stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecić bramie.
No nie.
No ej, nie moja...
Wywalmy łuki.
Kurwa.
Trzy razem.
Zostałem sam, bo Werwixa nie ma.
Hej, cześć, witajcie z tej strony XiMi, wasz nowy ulubiony youtuber, a w dzisiejszym odcinku po bardzo długiej przerwie gramy razem z paroma osobami z Cattynt w bardzo fajny tryb o nazwie, w którym nawet nie wiem o co w nim chodzi, więc cześć, witam was wszystkich.
No nie, słuchaj, zaraz zrobię. Jest zielony limon i jest bomby i wybuchamy siebie wszyscy nawzajem, tak żeby została albo drużyna, albo jeden człowiek,
Giga Chat XiMi. Pomocy spadłem, o, siema. A to czerwony.
Ej, czemu jestem jako jedyny z Blue Shibą niebieski?
albo...
Przepraszam, że przerywam, no ale come on.
Tym jeszcze. Szyby jeszcze są.
XiMi jeszcze jest.
Zostaw mnie!
XiMi mamy przewalone.
Ej, nie, ej, XiMi nie można kucać.
A, to jest od razu, że nie można kucać, a nie.
To teraz specjalnie musisz zeskoczyć.
Nie, ja skoczyłem raz, wystarczy.
Ja go rzuciłem.
No, aha. Dobra, przynajmniej tak.
No ej, nie, bo ja taki spocony, ja nie gram z spoceńcami.
Ej, jak mamy nieskończoność bomb, to wywalmy łuki.
Kurwa. <laughs> Widzowie, nie pytajcie, co ja zrobiłem. Nawet nie pytajcie, co ja zrobiłem.
Aha.
Aha! Kurwa, czemu nie ma pereł?
Żołnierz kamikadze. Nie!
Aha. Ach, to jest jakiś scam ta gra.
Aha, to trupy są, więcej jest tutaj trupów niż przystanek razem.
Uważaj, Limon do ciebie idzie. Limon do ciebie frajer idzie. Łapię go.
Mimo to gra na własną rękę, wysadza każdego, nawet jak ktoś jest w jego teamie.
Nieważne kto jest w twoim teamie, ważne, aby więcej tych dróg zdechło.
O, rzuciłem go. A!
Ej, nie mnie! My jesteśmy razem.
Ej, ja spadam, halo, co jest? Czemu ja spadam tak często? A, <laughs> ja spadam po prostu.
To łatwo, łatwo.
Nie,
Aha, już
Łatwo z tobą, XiMi.
ładnie!
zaczęła, dobrze.
Wow, połowa mojego crew teamu się
Dobra, już jeden zrzucony.
Dobra.
wyjebała na pierwszym skoku.
Ale wy macie limona, on ma
Co to było?
Nie, Werwik.
cheaty.
Sadgę, Werwik.
Jak sobie żeby w jednym teamie, więc przestań.
Wy macie limona, a nie on ma cheaty.
A dobra, raz
O!
Wy macie cheatera limonusa.
zapomniałem, sorry.
A wy jesteście boomerowcami. Blue Shiba,
Ej no! Ej no!
Ej, no co to za gówno, że
przytkaj się!
Limon, nie można kucać.
tu nie można skakać?
Jaku nie można.
Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobra, klnij ile chcesz.
Daj mi tam!
Zostaw mnie.
Walnąłem ci 15 lat.
Ale nie, ej, tu się, ej, tu nie, halo, czemu tu nie, jak wyskoczyć tak daleko?
Dobrze, Ksimeuszu. Dobrze, piękny.
Sam pod siebie bombę podłożył, nie wiem. Co to nie Po co mi wasze rodziny?
Takiego bany chopa zrobiłem, widziałeś to?
Wow.
No!
Nie, nie da, ja mam siły żyć.
Aha, ej, no to aha, ale to skam jakiś.
No.
Dobrze.
Pan.
Czy foremkowcom da się coś w ogóle zrobić?
Czemu?
Foremkowcom, ludzie, którzy siedzą w tej formie. Hunting żyje, 10 żyć.
No ja jeszcze akurat
Ale ja nawet, ja mam przeżyć.
Cześć, Glut.
zdechłem.
Glut, idź pierwszy, idź, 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 idź. Glut, idź!
<laughs>
Ja pierdzielę. Dlaczego nic się nie odzywa?
Ja żyję, no człowieku, ja się skupiam po prostu.
Nagrałem to. Nie!
O!
Ej, słuchaj.
<laughs> Jak nawet zgryzę się.
Ej, Yaqub, słuchaj, tak da się, bo ty siedziałeś też w foremce i cię zrzuciłem.
Jakiej foremce?
Aha, ej, jak mnie wyrzuci? A, dobra, dwóch na jednego.
Foremkowców się nie da zabić. No bo ja podskoczyłem mi z klikiem.
Kurna mać! O, jak, o, to jest foremka, tak?
Dobra. Tam masz Dawida!
Będzie teraz jestem, to jest foremka?
Ryby, tutaj jestem, widzisz? To ja.
Foremkowców się nie da zabić. Change my mind.
O dobra, niech ci będzie, zdechłem, bo próbowałem wyjść z foremki.
To jest foremka. Nieprawda, da się, da się.
Ognia strzela niego!
Ja nie jestem furem, ale no.
Czasem przyznałeś.
Fura skupuje burgery w McDonaldzie.
Dobra, weź.
Blue Shiba bez kucania. A, czy ja zostałem sam, bo Gerbixa nie ma.
No właśnie.
Gdzie jesteś, foremko?
Czego nie widać?
Zgadzam się.
Shinton. Shinton. O Boże, to ta mapa, cześć.
No 7 osób, to trzeba było. Oho, jaki shot! I Blue Shiba leży.
Ała.
Aha, lagi, lagi, nice, nice, lagi.
I futrzak! A, futrzak żyje.
Ta, chciałbyś.
Jezu, zawału dostałem, bo nogą przez przypadek sobie krzesło obniżyłem.
Nie.
No dobra, no i spadł. Idź sobie stąd, Glut. Pan Dom Glut. Pan Dom Glut ma spaść, ma spaść, ma spaść. A.
No nie, no to skam jakiś, ale jedną osobę zdjąłem przynajmniej.
A no ja.
Yaqub! O, Yaqub, ha, ha, ha!
No nie, no co to jest?
I trafiłem cię, jaki scam!
No ha!
XiMi!
Kurwa, nienawidzę!
<laughs>
No to jeszcze jedna może.
Dawaj.
Nie, ja, dobra.
Uwielbiam tą mapę.
W takim razie
O, wywaliło was
<laughs>
ja tyle wam powiem.
dwóch.
Jak to wychodzi?
Idę awczyć, będę sobie przeglądał.
Armagedon!
Chamie! Ja cię bronię, ty mnie rzucasz, jak tak mogę.
XiMi!
Dobra. Nie ma sposobu, nie mamy się tłukę.
Ej, ej.
A ja widziałem gdzie.
To jest Hantikobu.
O kurde, nie widziałem.
Co to jest za dom?
Nawet nie widziałem, że tam jest spadek.
Jedynym chyba, kto lubi.
Urazowy miecz!
Antikodu.
XiMi!
Hantikobu.
Bomba! Kto głośniej krzyknie BOOM!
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 Patola.
Pa, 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 patrzcie.
Nie!
A czemu ja spadłem?
Ale dostałeś tym łukiem.
Nie, nie, ja nie.
To ale zero.
Nie, ja się sam zabiłem! Nie, myślałem, że chciałem wygrać.
Wiecie, że
Ja jestem ja jedyny jestem godzien dzierwy furasowy miecz.
Dobra, nie można normalnie. Ja chcę cię dojechać, XiMi.
Nieprawda, tylko ja.
furasowymi tak się Darwin nie zrobił.
Witaj!
Surprise, motherfucker.
Nie.
Dobra, najważniejsze, że Limon spadł.
Gratulacje, masz jedno życie! <laughs>
Ja rację, rzucam ci bomby na ryj. Tu, tu, tu.
Ej, co jest?
Spadłem, mam dwa życia, dobra.
Nie!
Gratulacje.
Pa, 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 pa.
Weź na niego skocz po prostu.
Co to? Nie!
No ja się sam zabiłem!
Mordę mimo.
Starzenia się, zmniejsza ryzyko zawału, świetnie nadaje się.
Będzie dobrze.
Pieniędzy.
Gartic Phone.
No, też mnie to dziwi. Nie warto było.
Nie warto było, żeby się patencjować.
Ale serio, miałem Vaporlighta.
Serio?
Ta, ta, ta. Masz to sobie. Dobra, to co, ten.
Ale ty miałeś włączonego?
Tak.
To co, Gartic Phone?
Chodź, chodź do mnie.
Wiedziałem.
To co, Gartic Phone?
Stellt eine infektiöse Erscheinung dar, die ansteckend wirkt. Deutschland jedenfalls hat nicht die Absicht. Das deutsche Volk wehrt sich gegen die totalen Kriegsmaßnahmen der Regierung. Wollt ihr den totalen Krieg?